Komunikacja. Często jest tak, że kobieta i mężczyzna na pewnym poziomie przestają się rozumieć. Mówiąc, nie słyszą, a jak słyszą, to nie chcą usłyszeć. I to też jest okej, ale ja chcę Ci pokazać zupełnie inny sposób komunikacji. Komunikacja za pomocą języków miłości. Każdy z nas ma inny język miłości. Jeżeli widzisz, że te Twoje relacje albo obecna relacja z partnerem, z mężem nie układa się na takim poziomie, jakbyś chciała, bo po prostu się nie dogadujecie, a to może o to chodzi, że każdy z Was ma inny język miłości. W internecie możesz sobie zrobić darmowy test, test języków miłości. Bardzo to polecam, bo w momencie, kiedy zrozumiesz, co jest Twoim językiem miłości, jest Ci dużo prościej zrozumieć tego partnera i wtedy możesz komunikować na innym poziomie. Bo popatrz, jednym z języków miłości jest dotyk, potrzeba dotyku. Niektóre osoby mają potrzebę dotyku, a inni nie. I jeżeli twój mężczyzna nie dotyka cię tak, jakbyś chciała, albo cię nie dotyka, to nie znaczy, że on cię nie kocha, bo jego językiem miłości są na przykład dobre, drobne uczynki, czyli on dla ciebie robi drobne rzeczy i to jest jego forma wyrażania miłości. Inna osoba musi często usłyszeć kocham cię, a inna nie wyraża uczuć, czyli tego języka miłości w sposób mówiony kocham cię. Dlatego te języki miłości są bardzo ważne, w jaki sposób my komunikujemy. Czyli jeżeli ty dzisiaj jesteś na takim poziomie, że nie potrafisz sobie stworzyć relacji damsko-męskich, albo jesteś w relacji, która dla ciebie nie jest wystarczająca, to ja proponuję ci zapoznać się właśnie z tym darmowym językiem, z testem języków miłości. Mi to pomogło, tobie też pewnie pomoże. Zrób, zobacz, niech twój partner też zrobi sobie ten test języków miłości, a zobaczysz, że jakość waszych relacji, jakość komunikowania, ale przede wszystkim jakość zrozumienia drugiego człowieka będzie na innym poziomie. Proponuję Ci, żebyś to zrobiła. Test języków miłości, a wszystko okaże się nagle proste i zrozumiałe.